Dzień dobry, dzisiaj zapraszam na oczyszczenie paznokcia, po którym nie do końca wiem, co tam się dzieje. Z informacji, które otrzymałam od pacjentki, wynika, że wielokrotnie robiła sobie hybrydę. Pracuje w butach B H P, czyli już jest taka informacja, która sugeruje, że tam mogło dochodzić do ciągłego ucisku i wilgoci. Po usunięciu hybrydy ukazały się takie plamy z onycholizą plus czarne kreseczki, czyli objaw drzazgi, czyli w dużym uproszczeniu przepalone łożysko od hybrydy. Zaczęłam od oczyszczenia sobie wszystkiego, co nie przywiera do łożyska paznokciowego. Wycinam te białe miejsca i kolejno używam różnego rodzaju frezów, tak aby idealnie usunąć sobie to wszystko, co jest zmienione, zostawić tylko te fragmenty paznokcia, które przywierają faktycznie do łożyska. Odsłonięcie tych obszarów jest konieczne dlatego, że w momencie, kiedy pacjent ma wprowadzać produkt odżywczy na łożysko, no to nie będzie w stanie tego robić, jeżeli tam gdzieś znajdowała się płytka paznokciowa, a smarowanie czymkolwiek po paznokciu no nie ma żadnego sensu, bo jest strukturą martwą, więc wprowadzamy produkty odżywcze w łożysko i w macierz. No i tu już mamy wszystko oczyszczone, przygotowane do odbudowy.